Siemano, siemano, jestem Vertez, ze mną jest Nondoran, elo, elo!
Siema.
Siemaneczko, słuchajcie, zaczynamy tutaj y, C S-y, y, gram na koncie hi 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 z Nondoranem.
Jest.
G- Ludzi nam dobrało generalnie takich dosyć, dosyć, dosyć mocnych.
Jest na lewo jeden.
Dobra, patrzę, czy drugi nie wyleci. Y, no, a was oczywiście w tym momencie zapraszam na mój nowy kanał, gdzie przyniosłem cały mój content. Y, gdyż tam się teraz wszystko dzieje. Jest link oczywiście w opisie, to jest Vertez i ty, jak moja strona, vertez kropka y.
Chodź, podejdziemy.
Dobra. Okej, okej.
W sajcie jest. Drugi pewnie pit. Tak, pit, pit.
No. Próbuję. Okay.
Leży jeden, pit, pit, pit. Został.
Nice.
Nice.
<laughs> Dobrze. Elegancko, elegancko. Uuu, ostatnio w maju grałem w C S, ogarniacie?
No.
Co bierzemy? Co bierzemy?
Tak.
Już nie pamiętam, jak to się grało.
P M, P M, P M.
Dobra, P M, M P siedem, pyk. Już nawet nie pamiętam, co tutaj brałem. A, zwaliłem.
Pewnie wychyli. Jest P M, leży.
Dobra.
Drugi pewnie pit albo side będzie.
Jest taka opcja. Jest pit.
Ze scoutem?
A wiesz co, nie wiem.
Ja go zasmokuję. Z diglem, diglem.
Dobra.
Niech se siedzi w picie. Jak mu tam dobrze.
Wychodzi, wychodzi, wychodzi. Widziałem jakiś ruch.
O, ale mi head dał przez ścianę. czterdzieści mniej. trzydzieści pięć. Lewo.
Widziałem, widziałem, widziałem. Kurde.
To jest, ale rozdał.
<laughs> Mm. Chciałem się yy, schować tam gdzieś za czymś, ale teraz widzę, że trochę daleko do tego miejsca miałem, do w którym chciałem się zakampić, ale trudno. No kurde, pierwsza moja gra, słuchajcie, widzicie, jak to się gra po prawie że roku tutaj.
No, w końcu się obudziliśmy.
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
Ostatni odcinek nazywał się Dobranocka. <laughs>
No i poszliśmy spać.
Tak, i sobie spaliśmy tutaj, elegancko.
E, do dwóch K jakoś. Możesz digla kupić albo pistolet jakiś.
Eee... Albo mogę eko?
O, wychyl. Możesz.
A chcę przejąć kontrolę teraz.
Tak.
Tamten pewnie w picie dalej. <clears throat>
Na lewo. Aj. Paliłem się.
Ajajaj.
Tam masz mojego digla, jak chcesz.
Mhm.
Jest na blisko, wychyla.
Tutaj.
No. Dobra, cofnął, cofnął, cofnął.
Gdzie twój digiel? A, tutaj.
O, tu.
Uch, coś mi ekran przesunęło.
Teraz rozda hedziki.
No kurde, tak trzeba.
Na lewo. No. Side.
No.
Lewo, lewo.
A, dwóch.
Aj. Ale raz go trafiłeś.
<laughs> A, nie, ja to z digla to bym musiał troszeczkę posiedzieć na tym, bo to jakoś nigdy nie była moja broń tutaj.
No. Deagle jest strasznie ciężką bronią, żeby zacząć jakoś strzelać headshoty, to naprawdę.
Mhm.
A i tak słaby serwer dostaliśmy.
Pal... Palę lewo. Uważaj.
Leży.
Dobrze.
Drugi pewnie pit.
Pewnie ja.
Ta chyba ta. Chyba w picie jest.
Jest picie. <clears throat> Dobra, muszę zmienić podejście do niego. Się już przyzwyczaił, żeby tu strzelać. Jest? A, dobrze.
Oj, dobra.
Dobrze! <laughs>
Granat.
Ugrany, pięknie.
Rzucę ci. Łap.
Dziękuję.
No i git. Tego spita spróbuję zraszować.
Dobra.
Ała. pięćdziesiąt mniej jestem.
Ilu masz tam?
Jeden apsy. Jeden side. Może tam podnieść. Nice. Ładnie. On miał awkę? Drugi ma P M A. W picie jest, w picie.
Dobra. Idźcie.
Ja plantuję.
Okej. Trochę wys...
Podchodzi. O, dostał hedzika.
Dobra.
Ale obiłeś go, obiłeś go.
No, W P miało, ale nie biorę, nie biorę W P. Bo to często nasza klątwa była.
Nie, nie.
<laughs> Jakaś taka.
Ostatnio też mi nie siada z awki to. A, jest możliwe, że będziemy grali te krótkie mecze, no nie?
Mhm. Co?
Więc no.
I tak, na kanale krótkie turnieje. Jak najbardziej.
Teraz powoli.
Aha.
Może być awka.
Mówisz?
Plecy, plecy, plecy. Plecy.
Kurde, nic nie widzę. Sam siebie z tego. Przegrywałem. I god damn. Tam się czaiłem, żeby wyjść. Dwóch tu wybiegło, czy jeden? Dwóch. Okay.
Nie, nie, on od, od apsy podjechał.
Dobra. Mhm.
Spokojnie, spokojnie. Pamiętaj, że to jest nasza C T.
Tak, tak, tak.
On mi w biegu dał heada. To jest. On się nawet nie zatrzymał.
Co ty gadasz?
Mm, mocno na farcie, niestety.
Mhm.
Nie, on na głęboko chyba jest. Aj.
Ja tu nie umiem. <laughs> Dobra, pohałasowałem tam. Shit. Shit, shit.
Jest na blisko już.
Mhm. Shit. Dwa razy mi tutaj strzelił i nie wyszedł.
Tak, na lewo.
Mhm. Pewnie na plecach teraz.
W sajcie, w sajcie, w sajcie. Na blisko już. Aj.
<clears throat> Ale coś trafiłem.
Mm.
Coś, za mało coś.
Dobra. To ostatnia, więc musimy jakieś P M-y i choć zraszujemy prawo.
A, dobra.
Prawo raszujemy.
Dobra.
Tam, tam, tam.
Mhm.
Biegniemy, biegniemy.
Ajaj. Teraz się mu zadałem.
Aj.
No trudno.
Chciałem się wcelować w niego.
<laughs> To mamy co, słuchaj, odbiec teraz.
Dobra, no ale nasze C T, nasze C T. Tak.
Tak. <laughs> Ale padam, kurde. Dobra.
Nie no, dwa kile masz, nie jest źle.
Ale i tak uważam, że, e, że nie jest źle, bo myślałem, że będzie gorzej. Tak? Że tutaj dobry ten.
No, po roku grania to może być ciężko.
Hmm.
Dobra.
Nasze strony. Fajnie.
<laughs> Ta.
A, to najwięcej jak pół roku.
Nie no, prawie rok.
A?
Dwóch tu, dwóch tu, jeszcze jeden. O nie, ping mnie łapie. Głupi internet.
Daj mu wyjść.
No, no, spoko. Jest tam dalej. Wychodzi chyba. Albo cofnął. Mógł cofnąć, mógł cofnąć.
Wychylam. Jup, cofnął, bo go tutaj nie widzę.
Jest na szocie.
Mhm.
A teraz znowu cofnął? Co on robi?
<laughs>
Bo się wgam... No cofnął znowu. Uuu, jaki tapik!
Ping! Się nie spodziewał.
Ale bunny hopa zrobiłem.
<laughs> Dobrze. To co, P M? P M, P M.
Ta, ta, zawsze. Nawet planta nie mieli, to ciężko im będzie zagrać.
Mhm.
Chociaż podejrzewam, że Forsa będą grali tak.
To jest wabik jak coś.
Znowu czterdzieści mniej. Aj. Możesz podejść. On ma digla.
Słychać go gdzieś?
Nie.
Teraz mi plecy może zrobić. Wow, <laughs> zdygłem.
No, zrobił.
Kurde, trochę za późno wsiadłem faktycznie.
<laughs> No, mogę szybko go podjechać.
Uff. Mm.
Trudno, trudno.
Czekaj, jak tam fundusze?
Jedno eko musimy zagrać.
No dobra.
Eko, eko, no.
Okej, okej.
Ten co w skoku.
Mm.
Dobra, to było eko.
Dobra. Tak.
Teraz gramy fulla.
Oj, auga kupiłem. Dobra.
A ja pójdę z tobą do pita.
Mówisz?
Chodź też pit. No, no, no.
Dobra.
Ja sobie popatrzę stąd. I...
Mhm. Okej. Coś z prawej.
Ta jest jeden ok. Dwóch, dwóch, dwóch.
Gdzie on jest?
Na prawo.
Okej. Widziałem go.
Słuchajcie już.
Mhm. Przeładujmy sobie.
Widzisz. Nice! Bo jeden smoke znikał i zobaczyłeś przez smoke'a.
Tak, tak, tak. Widziałem normalnie cały cień jego.
Tak, tak.
Całą obramówkę. <laughs>
To jest bóg w C S-ie.
O nie, zaraz będzie cheater!
<laughs> Wątpię.
Cheater! <laughs>
Ale jak stał się, kampił na kucaku w ogóle.
No.
Smoku. Rzucisz szamkę?
Dobre, dobre. M K?
No.
Mhm. Go, go, go. Znowu coś z prawej.
Tak.
Jakieś rzeczy. O, tutaj mam spokój.
Mhm. Jest w prawej jeden.
Mhm. No, coś do mnie. Wszedł tam na sajda.
Side już, side już.
<clears throat> Wszedł i rozdał.
Aj. sześćdziesiąt mniej w trzech. Coś nie idzie.
Spokojnie, <laughs> musimy zremisować. O, masakra.
No,
Raszujemy ich?
no dobra. X D.
Nice.
<laughs> Bierz tu M K, koła, koła.
Biorę. Nice. <laughs>
Co dostali?
No i pięknie! <laughs> No wiesz, tak ciągle stoimy w sajcie, nie? Tu ja spalę, tu ten teges.
Ła, obity jestem, to jest paka.
Co? Fleszyk leci. Nie wyszedł po pakę.
Sprawdzaj tam. Ja popatrzę tu.
Mhm.
Jest tu, obity. Ma czterdzieści parę.
Uh!
Nice. Do headem.
Nieźle.
Ostatnia runda, musimy.
Mhm. Chcesz kałacha?
A nie, dzięki. Zagram sobie M K.
Dobra. Mhm, dobra. Na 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 na.
Jeden tu.
Tak, tak, rzucił coś. Smoka rzucił.
Apsy. Leżę.
Mhm. Stoję na blisko tego smokacza.
Dobrze, dobrze, stój, stój.
Jest!
Nice.
Mamy remisik!
No i zremisowane.
Dobrze!
O!
<laughs>
To się wypowiedział kolega.
Elegancko. Dobra, zobaczmy. O, jestem w Silverze!
<laughs> Dostałem awans.
Jestem w Silverze!
A ja dostałem awans.
Nice! Co ty mówisz? Aha, bo ten słabszy był tutaj w Silverze, to dlatego.
No na skrzyżowane kałachy.
Dobra, beczka.
Co jest? Ten słabszy miał orzełka.
Smurf! Bo tak, a ten Smurf jakiś. Widziałeś, jak rozdawał? No Silver jeden by tak rozdawał, no halo. <laughs>
<laughs> Nie no, nie ma szans. X D.
Ej, ale jestem w Silverze wreszcie! Ile się ja starałem tutaj. Pamiętasz, ile my to nagrywaliśmy?
No.
Gdzie? O, ale kurde, trafić na Smurfa, żeby, żeby dzień zrobił. Nie no, pięknie. Ej, dobra, dobra.
To jest to, to mi się podoba. To mi, to, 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 mi, to mi się podoba.
No i tak zremisowaliśmy z nimi.
Tak, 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 elegancko. Tam pa, parę kili nabiłem. Rozgrzeweczka po przerwie jakaś tam poszła. Ej, no i ten, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli odcinek wam się podobał, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Zapraszam na kanał Vertesety. Link jest oczywiście w opisie, tam na tamten kanał. Wszystko po prostu przeniosłem ze wszystkich innych kanałów, także tam się dzieją magiczne rzeczy. Możliwe, że na ekranie się tutaj wyświetla. Zapraszam. No i co? Tyle. Na razie, cześć. Żółwiczek, yo. Wow.
Bajo!